Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a bohaterem dzisiejszego odcinka będzie Czyngis Chan, czyli dowódca, którego prosiliście już kilka razy. Dzisiaj postaram się trochę o nim opowiedzieć. Ja się nazywam Snow i staram się robić codzienny content na temat gry Rise of Kingdoms. Zachęcam gorąco do subskrybowania tego kanału oraz wspierania poprzez oglądanie, like lub komentarz, chociażby pod tym filmem. Dajcie znać, co wy myślicie o Chanie i jak na niego patrzycie. Ok, dobrze. No to przejdźmy do jego umiejętności na sam początek i trochę sobie o nim opowiemy. Najpierw umiejętności, a później opowiem trochę o zastosowaniu i tak naprawdę czy warto, czy nie warto na tego dowódcę inwestować. Ważna jest informacja, że Czyngis Chan pojawia się w drugim sezonie, tak? Czyli nie ma go od początku gry, pojawia nam się w drugim sezonie, w drugim KVK. No i teraz tak, pierwsza umiejętność, mamy tutaj po prostu obrażenia o wielkości 1700, czyli naprawdę bardzo solidne obrażenia i tutaj zobaczcie, wymagana wartość szału to tylko 950. Także on tego rage'u nie musi zrobić 1000, a 950, co będzie miało czasem znaczenie, bo tutaj szybkość, z jaką będzie używał Chan tych aktywnych umiejętności, będzie u niego bardzo, ale to bardzo ważna. Ok, przejdźmy do drugiej umiejętności. Zobaczcie. Redukcja szału potrzebnego do użycia aktywnej umiejętności zostaje zmniejszona o 100, czyli już mamy nie 950, a 850 tylko, co będzie pozwalało, że Czyngis Chan będzie naprawdę rzucał umiejętności praktycznie jako dowódca, chyba jeden najszybciej, albo przynajmniej jeden z jako najszybszych w grze. Będzie do tego miał premię do marszu 15% do marszu kawalerii, ale uwaga, kiedy jakiś przeciwnik nas zaatakuje, to wtedy tracimy ten plus do szybkości, jeszcze dostajemy minus, że tak powiem, do prędkości o wysokości 30%. Czyli jakby to powiedzieć innymi słowy, Chan będzie się poruszał szybko na mapie do momentu, kiedy zacznie walczyć. Tak więc już nie będzie tak szybko uciekał, jak będzie szybko biegł na przeciwnika i to też wydaje mi się, że będzie ważne. Ok, trzecia umiejętność będzie polegała na tym, że jeżeli będziemy mieli w jego jednostkach tylko kawalerię, co jest w miarę oczywiste i będzie miał ponad 70% jednostek, czyli będzie miał jeszcze cały czas ten biały kolor, jeśli chodzi o punkty życia, to zostają zwiększone obrażenia o 30%. To jest naprawdę duży plus, tylko pamiętajmy, że jak już zejdziemy poniżej tego 70, to ta umiejętność jest absolutnie nieaktywna. Ok, dalej. Jeśli chodzi o czwartą umiejętność, tutaj zobaczcie, mamy premię od obrażeń z umiejętności 30% i to jest naprawdę bardzo dużo. I dodatkowo przy każdym ataku będziemy mieli regenerację furii, tak, czy tego szału o 25 punktów, czyli to jeszcze będzie sprawiało, że jeszcze szybciej będziemy używali aktywnej umiejętności. No i ekspertyza. Ekspertyza, która jest naprawdę niecodzienna i jedyna w swoim rodzaju, czyli polega ona na tym, że kiedy Chan rzuca swoją pierwszą aktywną umiejętność, to jest 30% szans, że użyje jej po raz drugi, czyli mamy 1700 plus 1700, tak, to mamy naprawdę bardzo, ale to bardzo dobre obrażenia. No i właśnie, no to teraz spróbujmy sobie podsumować. Aha, jeśli chodzi o talenty, to on będzie miał talenty kawalerii i z tych z umiejętności, więc będziemy tutaj, myślę, maksować te z umiejętności i dodajmy sobie z kawalerii bardzo podobne połączenie, jak mielibyśmy chociażby u Newskiego, tak, czy bardzo dużo jest dowódców kawalerii, które możemy tutaj sprawdzić, jakie byłyby to talenty, no ale może, żeby tutaj wszystko było jasne, może akurat Double C to nie jest dobry pomysł. Ok, gdzie jest mój Newski? Ok, dobrze, tutaj mogę Wam pokazać, jakie talenty bym polecał. Dokładnie te same, które są u Newskiego, myślę, tylko tutaj bym zrobił Czyngis Chana. No i właśnie, ogólnie Dżingis nie jest popularnym dowódcą. Dlaczego nie jest popularnym? Przede wszystkim dlatego, że jest uważany jako taki absolutny glass cannon, czyli taką szklankę. Chodzi o to, że łatwo jest go zniszczyć. Dlaczego łatwo jest zniszczyć Chana?
Chana jest łatwo zniszczyć, dlatego że on nie ma praktycznie żadnych, znaczy praktycznie, teoretycznie też nie, nie ma żadnych premii do statystyk, co jak na dowódcę legendarnego też jest niespodziewane i rzadkie, tak? On tu nie ma żadnej premii, zobaczcie, do ataku, do obrony, do życia, nic, absolutnie nic, zero statystyki. Wszystko, co Chan daje, to jest premia do furii, to jest premia do aktywnej umiejętności, to jest premia do obrażeń, czyli Chan jest stworzony po to, żeby atakować innych, ale nie żeby ktoś atakował jego. I tutaj, wydaje mi się, jest trochę pies pogrzebany. Mimo wszystko powiedziałbym, no ciężko się nim walczy. Nawet dowódcy kawalerii mówią, że ciężko się nim walczy i na pewno nie jest to dowódca lubiany i w tych rankingach raczej jest postawiony nisko. Znam wielu graczy, którzy gdzieś tam w niego zainwestowali, no i niestety nie byli z niego zadowoleni. Ja, jak widzicie, Chana nie używałem, więc ciężko mi tak powiedzieć, nie mam własnych doświadczeń, ale jest to dowódca, który się pojawia dosyć rzadko. Natomiast w komentarzach słyszę, że wielu z Was w niego zainwestowało i ja ten fakt absolutnie rozumiem. Bo jeżeli sobie tak pomyślimy o legendarnych dowódcach, którzy są dostępni w KVK 1, 2 i 3 i chodzi mi o dowódców kawalerii, to tak naprawdę jest trochę bieda. Bo zobaczcie, mamy tego Minamoto, który jest super, ale za Minamoto trzeba płacić. Jeżeli ktoś nie chce płacić, nie chce wydawać pieniędzy, no to Minamoto odpada, tak? Później mamy Double C, który jest w porządku, ale też bardzo podobną ma, że tak powiem, opinię do Chana, tak? Ja bym powiedział, że jeśli chodzi o walkę, to moim zdaniem Chan jest zdecydowanie lepszy od Double C. Niczego nie ujmując, Double C jest bardzo szybki, ale wydaje mi się, że Chan jest po prostu lepszy. Ale no dobra, to mamy Minamoto, nie płacimy, Double C powiedzmy, że jest taki sobie. No i później w sezonie drugim do kawalerii mamy Saladyna i mamy Chana. I teraz Saladyna chce każdy, ale jest go ciężko zdobyć, bo Saladyn jest tylko dostępny w Mightiest Governor. I bardzo często już na tych młodych królestwach Mightiest Governor jest ustawiony, a nawet jeśli nie jest ustawiony, to bardzo, bardzo ciężko jest graczom, że tak powiem, dopchać się do niego tak, żeby go odblokować. Czyli nawet mieliby te głowy złote, żeby go gdzieś tam wymaksować, czy zrobić na poziomie 5551, ale nie mogą go po prostu odblokować i nie jest to wcale takie proste. No i co? Taki gracz kawalerii później sobie myśli, kurczę, tego nie, tego nie, tamtego nie, żadnego nie mogę zrobić, to ja sobie zrobię tego Chana, no bo co, nie będę czekał rok do sezonu zdobywców, aby sobie w końcu zrobić jakiegoś fajnego dowódcę. Także kawaleria moim zdaniem pod tym względem jest troszeczkę do tyłu, jeśli chodzi właśnie o takich mniejszych graczy, którzy ani nie zainwestują w Minamoto, ani nie mają szans na Saladyna, to jest problem. Oni będą mieli świetne życie, kiedy wejdą w sezon zdobywców, bo tam odblokują się im super dowódcy, których jest mnóstwo, bo jest Newski, bo jest Joan, bo jest XY, bo jest William. Super są dowódcy kawalerii do pola, ale właśnie dopiero w sezonie zdobywców. I teraz tak, jeśli chodzi o Chana, jak można by go wykorzystać tak, żeby on był rzeczywiście nam użyteczny? Ja bym tutaj jakoś nie siłował się z nim, żeby na siłę go wymaksować, tak? Jeśli byłbym takim graczem kawalerii i wiem na przykład, że chcę grać kawalerią, ale mam świadomość tego, że nie będę inwestował w Minamoto, nie będę na przykład robił sobie, nie mam szansy, żeby dostać Saladyna, to co wtedy? To myślę, że wtedy spokojnie możemy trochę więcej sobie zainwestować w tego Double C, bo przynajmniej będziemy mieli tą jego prędkość i zawsze to jakiś legendarny dowódca, a tak to szczerze wydaje mi się, że lepiej iść w dowódcach, którzy może nie są do kawalerii, ale będą świetnie pasować, czyli choćby w Yi Sangye albo chociażby w Aleksandra, tak? No bo samo wymaksowanie Yi Sangye i Aleksandra też zajmie nam dużo czasu. Ja wiem, że to jest dowódca łuczników i piechoty i nie bardzo nam się to łączy z tą kawalerią, ale naprawdę będziemy mieli i tak co robić. Można też sobie jakieś takie mniejszą inwestycję zrobić w tego Minamoto, czyli typu 5-5-1-1 i wtedy też jest dobrze. W Dżingisa nie polecałbym inwestować ze względu na to, że on w sezonie zdobywców będzie dużo słabszy. Natomiast jeśli już zainwestowaliśmy w niego, to też może tak od razu nie mówmy, że jaki on jest fatalny. Wydaje mi się, że Chan może być dobry, tylko trzeba nim naprawdę bardzo, ale to bardzo ostrożnie grać. I wydaje mi się, że nim by się idealnie grało, gdyby to był jakby ja na przykład poruszam się tylko jednym marszem. I na zasadzie takim, niektórzy lubią taką grę, tak? Czyli atakuję, a w momencie jak widzę, jak pojawia mi się ikonka, że ktoś mnie atakuje, to momentalnie się wycofuję i uciekam. W takim szybkim ataku Chan jest naprawdę fantastyczny. Dlaczego? Bo on ma bardzo dużo premii do ataku, bo on kiedy ma dużo jednostek zadaje większe obrażenia, a jeżeli będziemy tylko atakować i uciekać, to będziemy mieli praktycznie cały czas pełny marsz. I on też bardzo szybko używa aktywnej umiejętności. Czyli zobaczcie, taki atak z doskoku, na przykład jeżeli po 7 sekundach jest w stanie użyć aktywnej umiejętności, to ja tylko doskakuję do kogoś, 7 sekund mam szansę, że użyję aktywnej umiejętności i od razu obrażenia są duże. Z ekspertyzą mogę jeszcze zadać te obrażenia podwójne, a kiedy ten rywal nie zaczyna atakować, to ja wycofuję się i uciekam.
Oczywiście z tym uciekaniem łatwiej się mówi niż to można zrobić, ale może to być jakaś taktyka na niego i wtedy moglibyśmy, myślę, z Chanem zrobić całkiem niezłe numery. Natomiast kiedy walczymy 5 marszami, 3 marszami, 4 marszami, to Chan niestety będzie problematyczny, no bo my tymi marszami będziemy chcieli zostać w wojnie, a niestety wszyscy inni, kiedy <laughs> zobaczą, że Chan się pojawia, to będą chcieli go atakować. No i niestety, bo wiedzą o tym, że Chan to nie jest dowódca, który jest w stanie przyjąć fajnie obrażenia, więc będą od razu celować w niego i starać się go zniszczyć. Także, przepraszam, także na to na pewno trzeba z Chanem uważać. Okej, jeśli chodzi o parowanie, tak, bo o tym jeszcze nie powiedziałem, to myślę, że Chan tak naprawdę się sprawdzi z każdym dowódcą kawalerii, tak, jeżeli w ogóle można tutaj użyć słowa, że się sprawdzi. Ale jeżeli już go mamy, to możemy go używać tak naprawdę z każdym. Wydaje mi się, że super jest połączenie z Double C, bo Double C też zadaje bardzo duże obrażenia i Double C da nam szybkość, tak, dzięki której będziemy mogli właśnie doskoczyć do wroga i szybko uciekać. I to może być taka naprawdę fajna taktyka. Z Saladynem myślę, że ok, Saladyn jako pierwszy i wtedy nikt nie widzi, że mamy tego Chana jako drugiego i to też może fajnie zagrać. Natomiast nie jest to jakieś super popularne parowanie, może tak bym powiedział. Z Minamoto fajnie, także tutaj też oczywiście z epickimi też będzie w porządku, tak? Czy nawet w takim połączeniu, nie wiem, Sun Tzu czy z Ethelflaed, myślę, że gdzieś tam się ten Chan obroni. Natomiast od razu jeszcze raz podkreślam, no nie jest to ten taki super dowódca, którego chcielibyśmy mieć, jeśli chodzi o kawalerię. Także warto może, nie wiem, poczekać na tego Saladyna, aż on dla nas będzie bardziej dostępny i wtedy sobie go odblokować, no bo ja uważam, że Saladyn jest o wiele, wiele lepszym dowódcą od Chana. No i myślę, że to jest też opinia wielu graczy, nie tylko moja. Ok, to wszystko na dzisiaj. Dzięki i do usłyszenia do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.